Dzień dobry, szanowni państwo. Witam bardzo serdecznie w naszym cyklu poetyckim. Tym razem pod oficjalną nazwą, zatem witam w cyklu poetyckim, który będzie od teraz nosił tytuł Zbliżenia liryczne. Na samym początku, jak zawsze, kalendarium. sto dwudziesta rocznica urodzin Aleksandra Wata. To prozaik, ale przede wszystkim dla mnie i dla nas tutaj genialny poeta z kręgu futurystów. Aleksander Wat współaranżował pierwszy polski występ futurystyczny. dziewięćdziesiąta siódma rocznica urodzin Josepha Hellera. To autor słynnego paragrafu dwadzieścia dwa. Kolejna data to osiemdziesiąta dziewiąta rocznica urodzin Jana Himilsbacha. Oczywiście wspaniałego aktora, natomiast równie, równie wybitnego twórcę opowiadań oraz niezliczonej ilości specyficznych złotych myśli. Szanowni Państwo, osiemdziesiąte urodziny Edwarda Redlińskiego. To autor oczywiście słynnej Konopielki. Szanowni Państwo, jako że witamy się w weekend majowy, który mam nadzieję, że spędzają Państwo błogo, przyjemnie i w dobrym humorze. Pomyślałem sobie, że może tym razem niewielkie, monumentalne dzieła, ale coś zupełnie innego. Dziś chciałbym Państwa zabrać do krainy kwitnącej wiśni. Mianowicie przyniosłem dzisiaj dla Państwa antologię poezji japońskiej, czyli haiku. Szanowni Państwo, może na początek kilka słów i informacji o tej japońskiej poezji, o tym stylu tworzenia wiersza. Haiku to nierymowana trójwersowa miniaturka poetycka, rodem z siedemnastowiecznej Japonii. Składająca się najwyżej z siedemnastu sylab rozpisanych kolejno na wersy pięć, siedem, pięć. Za prekursora haiku uważa się powszechnie Matsuo Basho. To autor żyjący w latach tysiąc sześćset czterdzieści cztery do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt pięć. Oczywiście nie oznacza to, że wcześniej taki zwięzły sposób maksymalnie celnego wyrażania myśli był Japończykom nieznany. Wcześniej haiku stanowiło element początkowy dłuższego tekstu poezji uprawianej na japońskich dworach. Basho wyodrębnił z tej literackiej tkanki pierwszy wers i nadał mu rangę samodzielnego utworu poetyckiego. Państwo znają i na pewno kojarzą haiku jako trzy wersy i oczywiście wszystko się zgadza. Natomiast trzy wersy stosuje się tylko w transliteracji tekstu japońskiego oraz w innych językach. Haiku składa się z dwóch zasadniczych elementów. Opisu oglądanego fragmentu przyrody, nie więcej niż dwa obrazy, oraz autorskiej refleksji związanej z tym fragmentem. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Oczywiście haiku opiera się o kanony buddyjskiej filozofii zen, która ta z założenia jest przeciwna abstrakcji. Klasyczne haiku dotyczyło przyrody i dzieliło się na haiku o wiośnie, lecie, jesieni i zimie. Ja mam ze sobą dzisiaj taką piękną antologię. Bardzo przepraszam, ale to właśnie natura. Pies Buster. Cudowny piesek. Natomiast zapewne coś kogoś zobaczył i pewnie chce się przywitać. Wracając do tomu, który przyniosłem. Ta antologia wydana przez Ossolineum w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Z japońskiego przełożyła tutaj te wiersze Agnieszka Żuławska-Umeda. I chciałbym przejść do samych wierszy. Tak jak mówię i tak jak wspominałem, haiku to krótka forma, zatem może dzisiaj uda nam się przeczytać troszeczkę więcej wierszy Chciałbym zaprezentować wiersze właśnie mm, twórcy Basio. W jasnym poranku białe migocą ryby. Cyt, biała chwilka. Lśni w wodorostach srebro ryb, lecz dotknięte zniknie na pewno. W tych kwiatach śliwy nawet krowa zanuci pierwszy wiosenny śpiew. Tu staw wiekowy, skacze żaba i oto woda zagrała. Lepi ciasteczka, uniosła rękę, by kosmyk odgarnąć z czoła. Wokół tak cicho, stapia się z litą skałą wołanie cykad. Na górskiej ścieżce wysuszyłem ten kielich z chryzantemą. Ręką chwyciłem błyskawicę w ciemności, światło pochodni. Jesień odchodzi, już łupina kasztana rozwiera małą dłoń. I może jeszcze jedno haiku. Pianka z fali i śnieg to jakby wodne kwiaty zakwitły znowu. Szanowni Państwo, to dzisiaj te, tak forma poetycka, którą chciałem się z Państwem podzielić.
Liczę, że znajdą Państwo może chwileczkę w tę, w tę majówkę, ażeby może w swoim ogrodzie znaleźć kwitnące drzewo. Może spróbują Państwo sięgnąć po właśnie tę formę wypowiedzi poetyckiej, czyli haiku, lekko przymknąć oczy i przejść do stanu bardzo, bardzo przyjemnego. Co chciałbym jeszcze zaznaczyć? Antologia, którą przyniosłem, bardzo pięknie wydana. Poza samym wierszem i tłumaczeniem mamy tutaj pod spodem kigo, które znajduje się w wierszu. Kigo, proszę Państwa, to słowa lub zwroty w języku japońskim związane właśnie z porami roku, ale poza tym, że mamy tutaj część wiersza, tutaj obok mamy piękne kaligramy. Naprawdę wyjątkowa książeczka. Poza Basho są tutaj również inni autorzy haiku. Czyta się to naprawdę bardzo spokojnie. Wywołuje to naprawdę bardzo pozytywne uczucia, pozytywne refleksje, czego przecież Państwu tutaj w tym cyklu życzę jak najbardziej. Żegnając się już dzisiaj, chciałbym tylko napomknąć, iż zapewne słyszeli Państwo o jakby nowych decyzjach, które, które, które również zapewne będą nas dotyczyć jako biblioteki. Oczywiście wszystko musimy zrobić krokami wolnymi, a to wszystko ze względu na oczywiście bezpieczeństwo nas wszystkich. Ale tymi krokami na pewno zbliżamy się do tego, żeby zobaczyć się już poza tą tutaj szybką. Życzę wszystkiego dobrego, spokojnego weekendu majowego. Na dziś już, już, już będę kończył nasze spotkanie w zbliżeniach lirycznych. Do zobaczenia. Pa.